Jesteśmy na terenie kopalni Kazimierz Juliusz. Przejdziemy sobie trasą kolejki wąskotorowej, która szła z kopalni Kazimierz aż na Juliusz. Pojawił się artykuł w Dzienniku Zachodnim, że wąskotorówka zostanie rozebrana, ale że zostanie, a nie, że już jest. Z tego co widać, teren już rozkopany, torów nie ma, ale być może dalej tory jeszcze będą. Tam widoczne są jeszcze wagony. Tutaj kiedyś pilnował strażnik w tej budzie. W tym lesie nieopodal kopalni, za czasów świetności kopalni, można było się wybrać na grzyby i zebrać niezły koszyk kozaków. Okej, to zaczynamy trasę na Juliusz z Kazimierza. Przejdziemy sobie wąskotorówką aż do końca. Tutaj w dole, obok nasypu, płynie sobie rów mortimerowski, inaczej Żółta Rzeka. Będzie nam towarzyszył aż do miejsca, gdzie wpada do Bobrka. Jak widać, tutaj mieszkają sobie bobry, prawdopodobnie, ponieważ obgryzają sobie drzewa. Tutaj może ćwiczą zęby, bo zapory raczej z tego nie będzie. Przeszliśmy już kilkaset metrów od bramy kopalni. Jak widać, po torach zostały tylko rozkopane dziury. Dochodzimy do rzeki Bobrek. Tutaj do niedawna na tej ceglanej podstawie były jeszcze resztki mostu żelaznego. Tutaj pod tym nasypem na początku albo w połowie lat 80. były takie betonowe silosy, ale to pamiętają już tylko najstarsi górale z Kazimierza. Potem zostały zasypane.
Ok, doszliśmy do miejsca, gdzie zaczynają się szyny. Jest to jakieś 300 metrów od bramy kopalnianej. Także nie zdążono jeszcze sporo usunąć. Niestety jest zima, niewiele będzie widać, ale wiosną już tych torów nie będzie. Tutaj mamy rozjazd. Zmierzamy cały czas torami. Nie widać tego, ale świadczyć mogą o tym już te przecięcia. Tutaj kiedyś działała przepompownia z tej strony. Woda podtapiała okolicznych mieszkańców. A teraz została się tylko jakaś mała rzeczka. Zbliżamy się powoli do Balatonu. A tutaj jest widoczne jakieś zawalisko, chociaż wątpię. Tu raczej złomiarze szukają kabli, które tędy biegły, kabli telefonicznych, które tędy biegły na kopalnię Juliusz. Regularnie były te kable kradzione. Jesteśmy na skrzyżowaniu drogi z szynami. Tam jest Balaton. A my pójdziemy sobie przez las, aż na Juliusz. Wąskotorówka miała zostać odrestaurowana i być atrakcją turystyczną Sosnowca. Miasto miało przejąć, ale niestety pomysł nie wypalił. Słyszałem też, że wąskotorówka miała zostać ściągnięta i położona na ośrodku, czyli w parku Kuronia. Ale niestety też do tego nie dojdzie. Czytałem ostatnio, że Sosnowiec ma zainwestować w zupełnie nową wąskotorówkę, budowaną od podstaw w parku Kuronia.
Dochodzimy do wiaduktu. Pod nami czynne torowisko w kierunku Maczek. Tutaj jest jakiś tajemniczy wiadukt. Ciekawe. Musiało kiedyś tędy coś jechać, zanim powstały te szyny. Kolejne tajemnicze zabudowania. Ciekawe, co to było. Wiadukt? Kolejny wiadukt na naszej drodze. Jak widać, nawet siatkę opłaca się sprzedać. Nie znam się na budowie nasypów, ale ten jest dosyć szeroki. Tak jakby tutaj może kiedyś planowano puścić dwie linie. Dochodzimy już do Juliusza. Pierwsze fińskie domki po prawej i cmentarz po lewej. Kolejny wiadukt już na Juliuszu. Tutaj jakiś znak. Nie wiem, co to jest. Może uwaga dziki? Być może kiedyś tutaj na tym nasypie powstanie ścieżka rowerowa. To byłaby fajna sprawa. Co się okazuje, że rozbiórka następuje z obydwu kierunków. Od Kazimierza i od Juliusza.
Maczki Bór. Po drugiej stronie osiedle Juliusz i szkoła podstawowa. Kiedyś w dawnych czasach tutaj działało kąpielisko. Takie z pełnym kompleksem. Można wygooglać sobie. Swego czasu mówiono o tym, żeby to zalać i stworzyć tutaj jezioro. Tam daleko widoczny jest wiadukt, a pod nim płynie Biała Przemsza.
Zmierzamy już powoli ku końcowi. Od bramy kopalni Kazimierz przeszliśmy jakieś 4 kilometry.
Kopalnia Juliusz. Przeróbka węgla ciągle funkcjonuje, ale już pod inną firmą. Torowisko przygotowane do demontażu, oczyszczone z nadmiaru ziemi i do końca lutego ma nie być śladu. I zmierzamy do końca. Co prawda torowiska już tutaj nie ma, ale tutaj jest brama wjazdowa. I dochodzimy do końca.